Alleluia, Alleluia. Pan z wami. Słowa Świętej Ewangelii według świętego Jana. Того часу Ісус сказав юрбам: Ніхто не може прийти до мене, якщо Отець, який мене послав, не притягне його, і я воскрешу його останнього дня. Написано в пророків: і будуть всі навчені Богом. Кожний, хто почув від Отця і навчився, приходить до мене. Не тому, що Отця хтось бачив, хіба лише той, хто є від Бога, він і бачив Отця. Воістину, воістину кажу вам, той, хто вірить, має вічне життя. Я є хліб життя. Ваші батьки їли манну в пустелі і повмирали. Цей же хліб, який сходить із неба, аби той, хто його їсть, не помер. Я є хліб живий, який зійшов з неба. Якщо хто буде їсти цей хліб, житиме вічно. Хліб же, який я дам, це моє тіло заради життя світу. Oto słowo Pańskie. Niech słowa Świętej Ewangelii zgładzą nam nasze grzechy. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Chrystus Pan zmartwychwstał. Umiłowani w Chrystusie, bracia i siostry, czcigodne nasze siostry zakonne, drogi ministranci, organistka, kochani parafianie, umiłowani Boże dzieci.
Jeżeli ktoś wierzy, ma życie wieczne. Mówi dzisiaj Pan Jezus przez Ewangelię Świętego Jana. Czytamy te słowa w 6 rozdziale, na dzisiejszy dzień przeznaczone. Jeżeli wierzymy, to już w tej chwili żyjemy wiecznym życiem. Żeby żyć niebem, żeby żyć z Panem Bogiem, nie musimy czekać aż do momentu tej ludzkiej, naturalnej śmierci. Ziemskie życie, ono kończy się śmiercią, ale życie wieczne, ono nie musi zaczynać się śmiercią. Życie wieczne, ono może zacząć się dzisiaj, teraz, w tej chwili. Ono może zacząć się zawsze, kiedy każdy z nas tego bardzo zapragnie i w to uwierzy. I to jest charakter, to jest natura życia wiecznego, że ono nie jest przywiązane do jakiegoś czasu. Ono jest pozaczasowe i człowiek w to życie wchodzi, bo to życie jest od Boga. I Pan Jezus mówi dla potwierdzenia, żeby to życie zaczęło się już dzisiaj, już teraz. Jest dla nas możliwością, aby przyjąć Pana Jezusa jako żywy chleb. Aby człowiek mógł nakarmić się Bogiem. Abyśmy przyjmując Pana Jezusa w Najświętszym Sakramencie ołtarza, mogli rzeczywiście uwierzyć, że jest to prawdziwy Bóg. Jest to prawdziwy Pan Bóg. Jeden kapłan, misjonarz opowiadał, który jako młody neoprezbiter, niedawno wyświęcony, był wysłany na misję Kościoła do Kazachstanu. I kiedy przyjechał do jednej wioski, żeby tam odprawiać mszę świętą, żeby pospowiadać ludzi, udzielić im sakramentów, to był z jednej strony bardzo zdziwiony, że jego ludzie tak sprawdzali, bo nie wiedzieli, czy to jest prawdziwie ksiądz, czy może ktoś podesłany, czy może jakiś współpracownik wtedy jeszcze Związku Radzieckiego, Sowieckiego Sojuzu.
I na początku nie wiedział, dlaczego mu nie dają wiary. Ale kiedy zaczął spowiadać ludzi, kiedy wszystkich zebranych wyspowiadał i modlili się, czy to różańcem, czy inną modlitwą, i miała być msza święta, to został drugi raz zdziwiony tym, że ktoś z tych ludzi, jako starszy tej wspólnoty wierzącej, powiedział: proszę ojca, teraz chcemy coś wam pokazać i coś was poprosić. I zaprowadzili tego kaplana młodego do jednego pokoju, otworzyli szafę i w tej szafie w białych płótnach, firankach, bardzo tak poczciwie, z szacunkiem, był schowany duży słoik, taka 3-litrowa bańka. I kiedy ją rozmotali, on po prostu był na tyle zdziwiony, że aż prawie oddech mu odebrało, kiedy zobaczył, że w tym słoiku są komunikanty. I on zapytał, a co to jest? I jemu ten człowiek mówi, to jest Pan Jezus, to jest żywy Pan Bóg. U nas jak bardzo długo nie ma kaplana, to my idziemy pod krzyż, modlimy się, wyznajemy swoje grzechy, a potem przychodzimy do tego szkafa, do tej szafy i rozdzielamy komunię świętą i czekamy, że znowu ksiądz przyjedzie i nam zakonsekruje Najświętszy Sakrament. I my też was dzisiaj prosimy, żeby wy nam odprawili mszę świętą i zostawili Najświętszy Sakrament. I on po studiach, po seminarii, po wszystkich prawach kościelnych, po wykształconej liturgii, nie mógł sobie tego poukładać, jak to w słoiku Pan Jezus schowany w szafie, przecież to ma być kościół, tabernakulum, wszystko pozamykane. A te ludzie mówią, tutaj jest miejsce najbezpieczniejsze, bo my się dobrze czujemy i bezpiecznie, bo jest z nami żywy Bóg. A Pan Bóg się dobrze z nami czuje, bezpiecznie, bo każdy z nas pilnuje Pana Boga w tej szafie. I nie zostawiamy tak bez pryzoru, bez jakiejś opieki, bez stróżowania. I ten kapłan odprawił mszę świętą, zakonsekrował komunię i te ludzie znowu czekali, kiedy następny kapłan przyjedzie, aby znowu oni nie zostali bez Pana Boga.
Jest to wielka wiara. Wiara w to, że w Najświętszym Sakramencie ołtarza jest żywy Pan Bóg. Te ludzie zachowali wiarę, bo wierzyli, że z nimi jest Pan Bóg. Jeszcze jedno takie świadectwo ludzi świeckich, żurnalistów, którzy nie tak dawno, jeszcze może z rok czy ileś temu, pojechali do Czarnobyla i tam bardzo blisko w jednej wiosce spotkali starszą kobietę, babcię taką starszą. I przyszli, zaczęli z nią robić wywiad, interwiu, zdejmowali to wszystko na wideo i pytają się, jak wy tutaj żyjecie? Przecież tutaj taka zakażona ziemia, wszystko napromieniowane. A ona mówi, ja mam wszystko tutaj, ja żyję z Panem Bogiem, ja jestem człowiekiem wierzącym. Ja mam dom, mam ogród, sadzę barabole, kartofle, fasole, buraki, wszystko, ogórki, pomidory. I mówi, to wszystko jem. Mówi, modlę się, chodzę, odmawiam różaniec. I mówi, poczekajcie, ja zaraz was też ugoszczę. I poszła na ten ogród, narwała pomidorów, ogórków, zrobiła im szybko salat, póki oni tam filmowali to wszystko. Posadziła ich za stół, sama wstała, przeżegnała się, pobłogosławiła to jedzenie i mówi do nich, bierzcie, jeszcie, częstujcie się. I oni tak się bali, nie wiedzieli, co mają zrobić, boż mogą zachorować. I wyciągnęli taki aparat, który mierzy te promienie, włączyli jego i tam wszystko zero, wszystko po nulach pokazuje. I jeden z nich wstał i poszedł na ogród. Wszędzie chodził po ogrodzie i był bardzo taki zdziwiony, że ten aparat zaczął piszczeć, skrzypieć, aż zaszkalowało. A kiedy przyszli do chaty, ten aparat uspokoił się i wszystko było pozerowane. I on jeszcze raz pyta ten żurnalist, babciu, ale jak to możliwe? Na ogrodzie pełno promieni, wszędzie radiacja, a tu w domu przy stole nic nie ma. I ona wstaje i mówi, patrzcie, jak radiacja ucieka. Jeszcze raz przeżegnała się, zmówiła modlitwę i mówi, a teraz wierzycie? Mówi, mnie Pan Bóg chroni, ja żyję z Panem Bogiem, bierzcie, jeszcie to wszystko. I oni nie mogli zrozumieć, jak to możliwe. Pan Bóg robi cud, żeby człowiekowi utrzymać, schronić to życie, zachować to życie ziemskie. To jakże wielki cud musi być, kiedy my spożywamy Pana Jezusa. Jaki wielki cud musi być życia wiecznego, że kiedy my przyjmujemy Komunię Świętą, ta komunia daje nam życie wieczne, bo przychodzi do nas żywy Pan Bóg. Jakiej potrzeba wiary, jakiego wielkiego zaufania. I może my dzisiaj już nie mamy takiej mody modlić się o cud. Ale dzisiaj bardzo potrzebno prosić Pana Boga, abyśmy te cuda Boże rozumieli w naszym życiu. Abyśmy rozumieli, że ten chleb niebieski, chleb aniołów, tak nazywamy Komunię Świętą, On czyni cuda z nami. Bo Komunia Święta przemienia nas w Boga, bo my jesteśmy dziećmi Bożymi. My nie stajemy się Bogiem, ale tak jak w Starym Testamencie napisane, że Pan Bóg powiedział, rzeklem bogami jesteście, czyli jesteście moimi dziećmi. Nie może wam jakaś szkoda się zrobić. I dzisiaj, kiedy Pan Jezus ogarnia nas podczas mszy świętej swoją obecnością, swoim sercem, swoją laską, przygarnijmy również i my dzisiaj Pana Jezusa, którego przyjmiemy do swoich serc. Kiedyś tak, pamiętam, do nas do domu przyjechali nasza rodzina, dwojrodne bracia moje. I moja babcia Adelia opowiadała im o Komunii Świętej. Mówiła, dzieci, wy już takie dorosłe, trzeba was do spowiedzi doprowadzić, do komunii. I oni pytali, babciu, a co to jest ta komunia? I babcia tak po prostu im tłumaczyła, że to jest taki chleb poświęcony, ale on zmienia się w Pana Jezusa i każda pożywa, wszystko co my jemy, chleb, cukierki, wszystko co spożywamy, ono idzie do żołądka, a komunia idzie do serca. I pamiętam, dwójrodny brat mówi, to jakie to serce musi być wielkie, żeby tam tyle komunii za całe życie pomieściło się. I moja babcia mówi, dziecko, serce jest bardzo małe, ale Pan Bóg jest wielki i On wszędzie się zmieści. I mówi, tobie życia nie wystarczy, żeby to serce napełnić komunią.
I to była taka prosta katecheza. Ja takiego pojaśnienia nawet w seminarii nie słyszałem, chociaż jestem bardzo wdzięczny naszym profesorom, wykładowcom, że nas uczyli na kaplanów, czy tutaj w Gródku, czy potem w Krakowie, na Jasnej Górze. Ale to taka prawdziwa nauka. Nauka, o których nie piszą w żadnych książkach, o których nie można przeczytać nigdzie. Ale to jest taka prawda, że Pan Bóg jest wielki. On jest na tyle wielki, że zmieści się w każdym najmniejszym sercu. I Komunia Święta to jest taki chleb, który nie idzie do żołądka, tylko do serca, który idzie do duszy i daje nam życie wieczne. Dlatego z wielkim szacunkiem, z wielką miłością przyjmujmy Najświętszy Sakrament, przyjmujmy Pana Jezusa w Komunii Świętej i prośmy, abyśmy zawsze swoim życiem, słowami, swoim zachowaniem, swoją miłością ogarniali Pana Boga tutaj na ziemi, kiedy przyjmujemy Go w Komunii Świętej, a kiedyś abyśmy byli Bogiem przygarnięci w niebie. Amen. Chrystus Pan zmartwychwstał.